Wyniesienie tego meczu poza Polskę byłoby takim no, sygn, sygn, pstry, pstryczkiem, to nawet na, no coś mocniejszego właśnie niż pstryczek.
Pstryczkiem troszkę? No ale zobacz, gramy w Polsce, umawiamy się, że eliminację gramy w Polsce.
No.
Mamy tutaj już, że tak powiem, wasze miasta i nagle, i nagle pach, jesteśmy w Czechach.
No właśnie o tym mówię, no to byłoby źle odebrane. Źle odebrane w Polsce, źle odebrane jako, jako jakiś właśnie brak, brak zaufania i tak dalej, i tak dalej.
Źle odebrane.
Więc no ja, ja jestem ciekaw, ja nie mam pojęcia, jak będzie i, i
Okej, a, a ty Polaków jakbyś odwrócił sytuację, no co byś zrobił?
No.
nie mam, nie, nie, nie ma, nie mam, słuchajcie...
Czy nie więcej radości, wiesz, dasz swoim ludziom, bo, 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 bo też często narracja i, i Szewczenki jest taka, że ci piłkarze dają radość żołnierzom, kibicom, tak?
Wiesz, no dla mnie dla mnie to jest takie wyolbrzymianie, dla mnie, dla mnie to jest takie troszeczkę wyolbrzymianie, że
Wiecie, o co chodzi, jakby taki kasus Eurowizji, gdzie Ukraina wygrała tuż po tym, jak się wojna zaczęła.
ale słuchaj, dla mnie
Fajną piosenkę miała, ale czy taką fajną, żeby być numerem jeden na Eurowizji? Sam się
dla mnie, to, dla mnie
No ale to jest
zastanawiałem długo.
szukanie drugiego
decyzja kibi, to jest decyzja, to nie jest decyzja jakby wygranie Eurowizji to nie są kryteria sportowe, znaczy w sensie to nie jest, sam powiedziałeś, fajna piosenka, ale czy taka fajna, no to decyduje, decyduje o tym jakieś jury, a no i publiczność, no, no więc właśnie, no tutaj, nie, tutaj Europa nie zagłosuje za tym, żeby, żeby Ukraina grała na mundialu, tylko muszą to wywalczyć na boisku.
No jury i publiczność, czyli Europa zagłosowała za tym, żeby Ukrainę wesprzeć w pewnym sposób. Nie, to będzie decyzja federacji, ewentualnie państwa.
Więc, więc wiecie, no, no nie wiem, wydaje mi się, że po prostu mamy wyłącznie w tej chwili domysły i, i tak jak to nazwałeś, skrawki informacji. I oczywiście temat jest ciekawy, natomiast wydaje mi się, że po prostu nam brakuje, brakuje takich twardych danych, chyba trzeba poczekać, podzwonić.
Mhm.